Jednak ani nie piąty, ani nie szósty. Nagrywam to siódmy raz. Telefon już jest w trybie offline, <laughs> nikt mi nie przeszkodzi. Zaczynamy więc od początku. Już niedługo, już niebawem, w tym miejscu, Klubowe Muzeum Retro Komputerów, Gier i Demosceny w Opolu, odbędzie się pierwszy turniej sztuk walki elektronicznych. Przy tych maszynkach zasiądą uczestniczki i uczestnicy, którzy będą zmagać się turniejowo lub indywidualnie, e, grupowo lub indywidualnie em, w grach typu Tekken, Mortal Kombat, International Karate i Yie Ar Kung Fu. Każda platforma, która ma jakąkolwiek e, elektroniczną bijatykę, będzie oczywiście uruchomiona. E, Muzeum jest jak zwykle czynne od dziewiątej. Zapraszam do wzięcia udziału w turnieju. Pamiętajcie, że to jest zabawa. Jeśli ktoś nie ma doświadczenia, to na pewno znajdzie się również grupa, która również nie ma doświadczenia. Będzie to doświadczenie można nabyć. Pamiętajcie, wszystko zależy od Was. Ja niezmiennie zapraszam do wspólnej zabawy, do odwiedzenia naszej maszyny czasu. Poczujcie się znowu jak dzieci. Zapraszam, do zobaczenia.